Cześć, tu Beata. Witajcie w kolejnym odcinku Akademii VTech. Przybliżymy Wam nasze zabawki, dowiecie się więcej o ich funkcjonalnościach, a także posłuchacie ich brzmienia. Zaczynamy. W tym odcinku opowiem Wam o zręcznym padziku. Zręczny padzik to zabawka, która uczy kolorów, kształtów, nazw zwierząt, również w języku angielskim. Umieszczone na nim różne przyciski oraz drążek sterujący wprowadzają dodatkowe warianty zabawy. Zabawka przeznaczona jest dla dzieci od 9 do 36 miesięcy. Na środku padzika znajduje się podświetlany panel ze zwierzątkami. Każde zwierzątko to inne umiejętności i inne dźwięki. Zobaczcie sami. Po lewej stronie padzika znajduje się pomarańczowa nutka, która uruchamia piosenki oraz wyliczanki.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y, Z, Z, I, Z. Ho, ho!
Poniżej znajdują się cztery przyciski kształtów. Jest tutaj niebieski trójkąt, czerwone kółko, żółta gwiazda oraz zielony kwadrat.
Trójkąt! Najlepszy wynik! Koło. Gwiazda. Kwadrat.
Po drugiej stronie umieszczony jest drążek sterujący. Wszystkie jego ruchy widoczne są na podświetlanym panelu. Wybierając zwierzątko, usłyszymy jego nazwę oraz zabawny dźwięk. Zabawny słonik wprowadza nas w świat liter, recytując alfabet. Małpka liczy, zachęcając do zabawy z cyframi. Słodka papuga to rymowanki. Następnie jest wiewiórka, pod którą kryje się quiz. Figlarny kotek uruchamia dźwięki, a po naciśnięciu na zwierzątko usłyszymy charakterystyczne dla niego odgłosy. Piesek to zabawa w języku angielskim. W tym trybie usłyszymy nazwę zwierzątka, a następnie charakterystyczny dla niego odgłos. Po naciśnięciu czerwonego przycisku, który znajduje się na górze padzika, wyskakuje zabawny tygrysek. Jest to forma zabawy w akuku. A po przeciwnej stronie jest niebieskie pokrętło, które wspiera rozwój motoryki małej. Zręczny padzik wspiera rozwój koordynacji ręka-oko, a także umiejętności motorycznych. Jeśli zabawka Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, a więcej informacji o produktach znajdziecie na stronie vtech.trefl.com.